Chcesz zacząć szybko mówić po hiszpańsku i bez stresu? Hej, jestem Dagmara i mieszkam już ponad 20 lat w Hiszpanii i pokazuję Ci, jak się żyje w Hiszpanii i język hiszpański. Po pierwsze, codziennie oglądaj 10 minut po hiszpańsku. Tak, 10 minut. Nie wiem, co chcesz. Serial, TikToka, YouTube, Instagram, co chcesz. Czy jakiś podcast, czy coś. 10 minut musi być w Twoim życiu po hiszpańsku. Czy albo jakieś piosenki, na przykład Bad Bunny. Później zapisujemy 5 dziennych słów. Tak, 5 dziennych słów, ale takich, których naprawdę będziesz używać, ok? Usłyszałeś jakąś piosenkę i mówisz, aj, co to jest, ok. Ale naprawdę będziesz używał to słowo, czy nie? To znaczy, jak myślisz, że to jest takie słowo, co naprawdę na początku Twojej nauki nie będziesz używał w hiszpańskiej, to tego słówka nie zapisujemy, tylko zapisujemy te słówka, co na nasz nivel będziemy używać. Jak już będziemy mieli te 5 słów, stworzymy z nich krótkie zdania, ale krótkie, naprawdę bardzo, bardzo krótkie, ok? I ciągle je tutaj mówimy w środku. A na końcu nagraj się. Tak, nagraj się. Weź Twój telefon i nagrywasz się, i słuchasz się, i słuchasz się, i słuchasz się, i później sobie to, tak jakbyś słuchał jakąś piosenkę, to słuchasz Twoją piosenkę po hiszpańsku swoimi zdaniami. I pomału, pomału, już jak zrobimy to wszystko, pomału zaczniesz już sam mówić do siebie po hiszpańsku i naturalnie już ta nauka będzie troszeczkę łatwiejsza.